Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy Spyro trzy Year of the Dragon! W dzisiejszym odcinku przejdziemy kolejny świat Sparksa, który znajduje się na końcu planszy Południowe Ogrody. Tak więc pogadajmy z Zoe i, powiedz, i dowiedzmy się, gdzie ta plansza się znajduje dokładnie.
Hi, Spyro and Sparx. I found another lost egg. If Sparx is up to it, he can try to rescue it from Spider Town.
Okej, czyli jedyne co się dowiedzieliśmy to to, że to zaginione jajko znajduje się w miasteczku pająków. No dobra, wejdźmy tam. I tym razem właśnie w ekranie ładowania widzimy ten podobnicę Sparx, co jest znacznie fajniejsze moim zdaniem niż te poprzednie ekrany ładowania. I tu na całe szczęście nie przywituje nas od razu Zoe. To przywituje było specjalnie, żeby nie było. Okej, tam y, ten miasto pająków, jak sami widzicie, mamy tutaj sieć, pa-, pajęczą sieć na górze, jakieś takie y, dosyć futurystyczne zabudowania, trawę na dole, która pokrywa jakieś kamienie i drzwi, które są jakimś polem siłowym oraz pajączki, które próbują nas zabić. Ale nam się, nam się, kurczę, ale im się to nie udaje, ponieważ tu jest pole siłowe, hahaha. Przez które także i nie możemy przejść, także musimy szukać innego wyjścia, które jest dokładnie tutaj. I mamy go nowego przeciwnika od razu, którym jest wielki pająk, który wypluwa we wszystkie swoje strony te pociscy jakieś kule, które także yy, chronią go przed właśnie pociskami, jak sami widzicie tutaj. Zależy na obrazku. I do, żeby zniszczyć tego pająka, to też trzeba się trochę, trochę postarać. Okej, wypadł on, znaczy z niego wypadł ten kolorowy motor, który daje nam power-upa właśnie takiego. Ale mamy klucz, który właśnie możemy otworzyć tę yy, bramę. No niech już będzie brama. Okej, te pajączki, ten właśnie mniejsze, są znacznie groźniejsze niż te małe, hom-, małe homary. O, łatwo. Yy, głównie dlatego, że są szybsze i niestety innego powodu raczej nie ma. Może też dlatego, że nie stoją bezczynnie jak te homary właśnie, y, czasami właśnie też stoją bezczynnie. Pewnie sami zauważyliście, ale właśnie chyba przez cały czas są w ruchu, z tego co zau-, zauważyłem. Okej, tam na górę nie możemy przejść, czyli musimy iść teraz tutaj. Zniszczmy szybko do, do, doniczkę. Okej, nie będę marnował amunicji, bo się nie opłaca. Na razie. Póki co my tutaj, aha, kolejnego dużego kraba, którego... Kurczę, kraba. Pająka, którego teraz załatwię w szybszy sposób. Dawaj go! Ach, dobrze. Okej, czy brać dodatkową amunicję? Nie. Postaram się ominąć tego motyla, chociaż... A co mi się raczej nie uda, a niestety nie. I to mamy kolejnego motyla, który daje nam chwilową nieśmiertelność oraz motyla, który daje nam H P. I czy go wziąć, czy... Ja wezmę. Co tam? Może się zdarzyć, że później tak mi nie będzie potrzebny i tak. Dobra, czyli teraz możemy przejść sobie tutaj, o rany, i od razu... Przecież jakie miałem pominąć, to było nie fair. A, ta gra jest czasami taka oszukańcza, że aż mi się przykro robi, dobra. Lepiej zniszczyć te wszystkie damy, albo nie, lepiej zniszczymy do doniczki, wow! Skubany.
Ha, i ta muzyka właśnie, która, która tutaj leci, ona była właśnie też w ekranie tytułu. O matko, tu jest z polem siłowym. A! O, dałeś tego motyla, no to co za... Sparx, nie denerwuj mnie. Kupię pająki, no. Pająki, które były także w komorowym Speedwayu chyba. Chyba tak, chyba dokładnie tam. Najpierw jeden, teraz drugi. Szybko, Sparx, dobrze. Bardzo fajnie. Teraz szybko się zbądźmy. Żeby nas tu, żeby nie, nie dokuczały. Co ja mówiłem? Aha, że muzyka, która właśnie tutaj leci w tym świadek Sparksa, była także w ekranie tytułowym. No i, no i oczywiście wy nie słyszeliście, ponieważ miałem pewien problem w właśnie ekranie tytułowym i ta muzyka nie leciała. Nie wiadomo czemu. Okej, nie mamy żadnego klucza, więc musimy chyba iść tutaj, żeby jakiegoś klucza poszukać. Bach! To gdzie jest jakiś wyłącznik pola siłowego? To jest... Bardzo bym się chciał dowiedzieć. Naprawdę. Chyba tam jest, chyba tam jest jakaś doniczka. Wow! Szybko, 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 Sparx! Bardzo dobrze. E? Czemu one tak chodziły na ukos? To było dziwne trochę. Ja też szybko tego rozwalam i on chyba miał sobie... A, to jeszcze nie ten, dobra. Każdy chyba to był... A nie, to też jeszcze chyba nie ten. Każdy, w każdym razie, który z nich miał y, power-upa, który dawał te właśnie rakiety samonaprowadzające. O rany, co, co było głupie z mojej strony. Teraz ja marnuję amunicję na... O, kolejna amunicja, bardzo fajnie. Tylko wtedy, kiedy ją zacząłem marnować. Teraz jeszcze to nie zdarzy, obiecuję wam. I teraz gdzie chyba to na górę się szło? Mhm, dokładnie. I tu jest kolejny duży pająk, który myśli, że nas zabije. A, my jesteśmy od niego lepsi. My go zabiliśmy. O, i tu jest chyba wyłącznik pola siłowego. Ale nie, nie jeden, ponieważ są chyba dwa wyłączniki. I właśnie ten wyłączę ten, ten, ten doniczka, która jest tutaj. Znaczy pole siłowe do niej, a właśnie jest skrzynia doniczki, która ma pole siłowe i do niej jest właśnie inny przycisk, z tego co pamiętam. I on chyba będzie właśnie teraz gdzieś tutaj. Właśnie któryś z tych pająków miał ten ten power up, co, co dała rakiety, chyba ten dokładnie. Chyba dokładnie ten. Właśnie mówiłem. Dobra, i tutaj właśnie była ta doniczka druga, właśnie tak jak mówiłem. Ona na końcu jest sobie. I musimy znaleźć do niej drugi włącznik. A na razie musimy użyć tego motyla. Przynajmniej się postarajmy. No, jest go. Dobrze. I teraz gdzie to się otwierało? Chyba tam na górze. E? Co? Co? Co za głupie... <laughs> To było bez sensu. Wow, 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 odczep się ode mnie. A, co, co? Jeden te pajączki są naprawdę, aż mi się szkoda trochę zabijać.
A teraz szybko na górę. Szybko, szybko, szybko! Dawaj, Sparx, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, udało się. Teraz szybko tylko doniczkę zniszczmy i spadajmy stąd. To jest kolejna doniczka. No dawaj, dawaj! O Jezus Maria! Nienawidzę was, po prostu was nienawidzę. Dobra, teraz szybko weźmy tego motyla. I kolejny wyłącznik, super. Jak sobie, jak sobie zauważyliście, o kurczę, skończył się power up. Jak sami zauważyliście, zauważyliście to yy, klucze są teraz jednak kolorowe, dlatego że właśnie te bramy też mają, też w sumie są w jednym kolorze. Wow! I spotykamy też kilku właśnie bram naraz, z tego co... Nie, spotykamy kilka, czasami kilka bram naraz, więc nieważne. Okej, tylko jedna doniczka została zniszczona, chyba już zaraz będzie koniec tej planszy. O ile się orientuję, a może jednak i nie. Się okaże zaraz. Zobaczmy, dochodzimy, nie, to jeszcze nie jest koniec planszy. Kolejne pająki i kolejnego dużego, tylko... Ach, myślałem, że się uda. Dużego. Dawaj, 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 naparzaj. Aj! No myślałem, że mnie trafi tym ogniem swoim. Ale mu się nie udało, ale mu się nie udało. Gin! O, kolejny czerwony? Wow. Szkoda, że jeszcze nie możemy więcej tego. Ach, kurczę. A, tu jest zaraz ten włącznik, dobra, nieważne. Dobrze, na dwa, dwa strzały przed, teraz tylko tego motyla. Można by było wziąć. Dobra, i teraz to już będzie chyba właśnie... O, tak, to jest zaraz boss. Tak więc ja szybko polecę po tego power upa. No i przy okazji wezmę to, bo czemu by nie. A nie, to nie jest, to nie są rakiety, kurczę! <clears throat> Przepraszam was. Gdzie ty by teraz ten power up? Ale zrąbałem, mogłem wziąć te rakiety, no. Kurczę, gdybym wiedział, że to jest ogień, to bym tego nie brał. Dobra, nie na serio, gdzie był teraz ten power up? Jeżeli tutaj, gdzieś na dole. No, gdzieś tu powinien być, z tego co pamiętam. Chyba to koniec tutaj. Tu i tu na górę. Tak jest, jest tutaj. Ciekawe, czy zdążę z nim tam dolecieć w ogóle, to jest dobre pytanie. Tędy chyba. Tędy i na dół. Tak, na dół. Szybko, szybko, szybko. Sparx, dawaj, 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 zdążysz, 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 zdążysz. Zdążysz? Zdążyłem, ale czy coś mi to da w ogóle? Raczej nie. Okej, witamy przy drugim bossie świadek Sparksa. Jest to właśnie ten duży pająk, który wpływa pomniejsze pająki, a także kręci się po całej planszy, próbując nas staranować. Przynajmniej, no zresztą na razie przynajmniej tego nie robi. O właśnie, teraz co przed ten. Teraz to robi. I kiedy on właśnie się zakręci, to nie możemy w nim nic zrobić.
Możemy mu to zrobić dopiero chyba wtedy, gdy zniszczymy wszystkie te, te pomniejsze pajączki. Czy on nas zga... O! Sami niszczy? To jest dziwne. Może nie. Aj, aj, aj! Odczep się ode mnie. Okej. Jeszcze raz trzeba go teraz znaleźć. Lokalizować w ogóle. Kur... Wow, co to było? To było ciekawe. Giń! Wow! Ale nie spoharatał, no. Znaczy to pajączki w sumie, ale... On, mimo, mimo wszystko. Giń! Gnoju. Wow, co się dzieje w ogóle? Jakieś kurasze mi tu się robią. O, ten most jest trochę irytujący. A mi zostało jeszcze jedno trafienie. No, ale mi się, mam nadzieję, że mi się uda jednak go pokonać mimo wszystko. Spadam stąd. Żeby się tylko się pojawił na górze, na górze. Żeby tylko się na górze nie pojawił. Okej, mało brakowało. No kurde, akurat muszę, muszę teraz schować, no. Eee, aj, jeszcze jeden. Dobra, i teraz szybko szukać. Jest. Dobra, czyli tak, mechanikę już znam. Teraz tylko... No, zabij go. Dziękuję. O, jeszcze go trafiłem. E? Tylko cztery? Czemu tylko cztery? Co, już siły nie mamy? O, wow. Daj, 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 daj. Czemu tylko cztery wypuszczę teraz? Może jednak chce nas sam zabić. E? Zabiliśmy? Wow. To było ciekawe. To co oni robi więcej niż to? O matko, odczep się ode mnie. Szybciej się za, za chwilę zabił jakiś. E, e, dawaj, dawaj. Jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko trochę i go pokonamy. Giń, giń gnoju. Yeah! Udało się. Tutti. E, dziwne imię. Ale jakże oryginalne. Okej, mamy sto trzydzieści siedem jaj. I czyli w sumie tę planszę już przeszliśmy, więc możemy się stąd wynosić. Tym oto pięknym portalem w kształcie, znaczy w kształcie, który wygląda jak czarna dziura. I oczywiście będziemy teraz musieli słuchać, co nam ma do powiedzenia Zoe na temat nowej umiejętności Sparksa, którą on nabył. Teraz.
Excellent work, Sparx. And I see that you've gained another new ability. Now, if you hold down the L one, L two, R one, and R two buttons at the same time, Sparx will point to any treasure still hanging around.
Tak, Sparx został teraz bardzo, a to bardzo przydatną umiejętność, którą będę miał zamiar chyba wykorzystywać później, kiedy będę e, zbierał jeszcze diamenty w całej grze. Mianowicie Sparx może teraz za pomocą wciskania wszystkich L jeden, L dwa i no i L, I, L, I, R i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli wszyscy, wszystkie naciśniemy, to wtedy Sparx będzie nam pokazywał lokalizację najbliższego diamentu, jaki znajduje się bliżej nas. No, po prostu.
No i cóż, to by było na tyle w tym odcinku Zagrajmy Spyro trzy Year of the Dragon. I cóż, do zobaczenia w kolejnym, kiedy to przejdziemy trzecią y, planszę Sparksa, która znajduje się w Wieczornym Jeziorze. Tak więc trzymajcie się, na razie.